Którego nie szanujemy, jako że jesteśmy MG-kami i stoimy wysoko ponad tobą. Kiedy nadejdzie czas, pójdź po nich.
Do kadrówki jak najbardziej. Dokonało się.
Nie mam zamiaru krzyczeć, ale...
Nie ma! Kantują, MG kantują!
Zasadniczo...
Kantują! Mówią, że jeszcze moment, jeszcze moment.
Słuchajcie, dajcie im czas, chcecie dobrą scenkę?
Nie mam zamiaru krzyczeć, ale zasadniczo to jest...
Oni nie potrzebują czasu, żeby
Albo coś tam.
Słuchajcie,
Magiki
Siedzi sobie. Nie, stołki? Nie, ja stoję.
A dobra. Fungito. Siedzi sobie szafa z Zedem. Szafa, czekajcie. Szafa. Szafa z Z, siedzi sobie szafa i Z. Tam z tyłu, na takich ławeczkach, gdzie się prowadzi sesję, woda, świeci słońce, jest piękny dzień. Dobra, stary. Muszę strzelić ten konkurs o 12, wiesz? Generalnie przyjść bliska, ściągnę po złotówkę mniej. Za każdego boosterka sprzedamy z 60. Będzie dobrze. Więc nie rób swojej głupiej prelekcji, okej?
Muszę im zrobić, bo dzieciaki w ogóle nie umieją grać. Trzeba im coś powiedzieć.
Stary.
Kurwa mnie to wszystko tutaj.
Oni muszą nauczyć się grać w Magica. Magic to przyszłość.
Wiesz co, weź tak, rzuć te karty. Rozumiesz, tutaj jest obóz RPGowy. Szafa.
No.
Szafa, popatrz na mnie.
Do czegoś tutaj przyjeżdżam, co nie?
To jest obóz RPGowy.
Cześć! A co wy tu robicie? Cześć, chłopaki.
Cześć.
Fajne ciałko. Nie?
Chcesz boosterka?
A co to jest? Dzięki.
To jest fajne.
I słuchajcie, bo ja jestem taką tutaj, wiecie, chodzę sobie po górach, nie? Chodzę sobie po górach i wiecie, bo za bardzo nie mam gdzie się zatrzymać na noc. Masz jakiś pokoik wolny czy coś?
Łóżek.
Tak? A Z wami ten?
Będziesz grał w Magiki, co?
Co?
No też to, wiesz?
Słuchaj, u nas...
Ta pani idzie do batlowni.
U nas jest czterech gorących facetów w kadróweczce.
Tak?
Tak. Tutaj masz dwóch nerdów.
Nie, ten zioło jest fajny, chodź z nami. Zioło jest fajny.
Tak, słyszałem, że fajnie. Chłopaki, a co tam jest? Czekajcie.
No.
Czekaj, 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 nie możemy ich tak Nie mów o żadnych kartach, proszę cię.
Stary, dam ci zajebistą promkę. Dam ci promkę Helka.
Żadnych
Dam ci promkę Helka. Ty debilu! Release'kę dam ci.
Wychodzimy na strasznych nerdów, szafa.
Z. Z, przestań Żadnych masakr, żadnych masakr, pamiętaj.
Proszę cię, rozumiesz, o co chodzi? Szafa, słyszałeś o nowym wizerunku nerda? Wiesz, okulary. Bierzemy na bajerę. Człowieku.
Wyrwamy na nerda?
Nie mów o żadnych kartach. Jesteśmy młodymi, inteligentnymi ludźmi.
Ej, chłopaki, a wy nie jesteście za starzy na żołnierzyki?
To nie nasze, to nie nasze. To zioła.
Mamy tutaj taki obóz.
Te dzieci są takie dziwne trochę.
No.
I oni muszą odreagować stres i to jest taka nowa forma terapii.
No, słuchajcie, panowie, bo wiecie, to może razem pójdziemy gdzieś do pokoju, co?
Jestem lekarzem, tak.
Co wy na to? No teraz, tutaj.
Tęcza, zobacz.
No, co?
Nie, wiesz co, powiem ci tak. Jest statystyka u Wojtka. Zrobisz nam postacie.
Wojtek, legenda, dodatkowe XP-ki. Nara! Jest bogaty.
Tak, to jest coś, panowie przede wszystkim, czego nie macie naśladować w przyszłości. Okay?
Zioło jest fajnie, naśladuj się.
Właśnie mam naśladować kobiety?
Trochę źle zagrałem szafę, ale przepraszam. Czy ktoś mi da
Za mało magików.
Za mało magików.
Nagrywanie szafy.
Za mało laptopa.
Za mało laptopa.
Dajcie
Bartku, zabrakło jednego stwierdzenia. Zasadniczo to jest tak.
Tak! Nie, to jest tak. Zasadniczo to jest tak.
To jeszcze ten głos. No ale jeszcze chciałem coś powiedzieć.
Dobra, słuchajcie, do obiadu nam zostało 45 minut. Macie prawdopodobnie ostatnią okazję, żeby nas zapytać o cokolwiek. I jak chcecie nas o cokolwiek zapytać...
Możemy, ej, słuchajcie, możemy obgadać tego, legendowego larpika.
Zioło jest wolne.
Tak.
Albo cyklika. Tylko czy jesteśmy na to gotowi?
Nie nudź ich tymi larpami, oni wolą RPG.
Nie no, jak ktoś będzie miał jakieś pytania odnośnie... Ej, odnośnie jakichś larpów i tak dalej, to niech pyta.
Właśnie, właśnie.
Jak szybko Fulek nas zabił.
Macie Co?
Jak szybko Fulek nas zabił.
7 milionów.
Właśnie, czy kurczę Fulek wygramy?
Nagrody.
A, tak, Przemek!
Chwileczkę, czyli uwaga.
A jest tutaj...
Przemysław Kuźniar, tak?
Tak jest.
Czekaj, bo tutaj się...
I te dyplomy mają wisieć nad łóżkiem.
Tutaj tworzy się legenda.
I masz wysłać nam mailem zdjęcie.
Ja swoje nagrody za rzeźnika zawsze wieszam
Ale nad łóżkiem już też jest zawieszone.
To ile ich już tam jest?
Zdjęcia Michała i Johnego.
On ma na myśli topór na drzwi do pokoju ma nad łóżkiem. Johny, drzwi do pokoju masz nad łóżkiem.
Uwaga!
A gdzie R? A, jest.
Jest. Mistrzowi sceny, któremu wyobraźnia i wnikliwość.
Którego wyobraźnia i wnikliwość tchnęły życie w odgrywane postacie, przykuły uwagę widzów i zawładnęły ich emocjami, życzeniami kolejnych brawurowych kreacji w blasku Jupiterów, świat słońc i księżyców wszelkich światów.
Izabela.
Na pamiątkę.
Bella. Jesteś gorąca.
Słuchajcie, co do zakończenia.
Jeszcze, czekaj, wyróżnienie dla tego, wstań tutaj wyspa. Chodź, chodź, chodź.
Za ostrokrzew.
Twój niesamowity ostrokrzew, naprawdę nie widziałem nigdy tak świetnego krzewa. Przyjmij tą wspaniałą połówkę płyty.
To jest moja rola życia, stary!
Panie, jest to połówka płyty, która została zrobiona podczas największego, pierwszego jubileuszowego turnieju Killer Frisbee. Proszę.
Jestem godny, naprawdę. Ten ostrokrzew nie był wystarczająco
Panie, ja nie jestem godny, żeby to trzymać. Ty jak najbardziej.
No cóż, muszę to przyjąć.
Dobra, słuchajcie, serio! Macie coś chcesz powiedzieć?
Koszulki! Koszulki!
Dawać koszulki.
Maile Czy nie, czy potem nie, przy wejściu.
Dobra. O. Czy macie jakieś pytaneczka? Jakiekolwiek?
Podpiszecie się na koszulki.
Podpiszemy się na koszulkę.
No właśnie koszuliny dajemy.
Rozdajemy koszulki.
XXL-ka.
To mogę ją wziąć?
Nie wiem.
Ona była tutaj pod moją...
Ej, nie,
Ja chcę być prawą piersią zioła! Ja chcę być prawą piersią zioła!
Ej, wy się śmiejecie, naprawdę chcę być prawą piersią zioła. To by nie chciał.
Dobra, słuchajcie, MK! Komu? MK?
Ja mam M.
LK!
XL poproszę.
Dobra, MK!
Ja!
Skorki, o.
MK!
Ale nie wiem, czy to są
XL!
Weź mi
Nie wiem, to jest największy. Tam mamy wielkiego kolesia.
Tam jest!
Uwaga!
Ej,
Ble!